Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. 10 najbardziej spektakularnych rozwodów w historii showbiznesu. Mówi się, że od miłości do nienawiści jest tylko jeden krok. Jest to szczególnie widoczne w przypadku rozwodów, a zwłaszcza rozwodów gwiazd, gdzie w grę wchodzą nie tylko wielkie emocje, ale i wielkie pieniądze. Niektóre ze wspomnianych małżeństw trwały kilka miesięcy, inne pary były ze sobą wiele lat. Zobacz 10 najbardziej spektakularnych rozwodów ludzi z pierwszych stron gazet. Numer 10. Madonna i Sean Penn. Miało być tak pięknie. Oboje młodzi, znani i u szczytu kariery. Para poznała się na planie teledysku do piosenki Material Girl, by po krótkich zaręczynach w 1985 roku stanąć na ślubnym kobiercu. Ich związek trafiał na pierwsze strony gazet, a historia z ich ślubu wstrząsnęła chyba każdym. Podczas uroczystości, która oczywiście wzbudziła wielkie zainteresowanie mediów, aktor zaczął strzelać do paparazzich. Mężczyźni robili im zdjęcia z helikoptera. Dziennikarze bacznie śledzili parę, rozpisując się o aktach przemocy, których aktor miał dopuszczać się wobec swej żony. Niestety, zanim doszło do głośnego rozwodu, zrobiło się bardzo niebezpiecznie. Według raportów policyjnych w 1987 roku podczas awantury między małżonkami Sean związał Madonnę i przez 9 godzin pastwił się nad nią, bijąc m.in. kijem do baseballa, przez co piosenkarka musiała zostać hospitalizowana. Ze złożonego wówczas pozwu rozwodowego piosenkarka jednak dość szybko się wycofała. Odmówiła też wniesienia oskarżenia wobec Penna, któremu i tak groziło już 60 dni więzienia za napaść na statystę. Ponoć ostatecznym powodem rozpadu tego małżeństwa nie była, przynajmniej oficjalnie, agresja aktora. Zresztą sama Madonna po latach nazwała oskarżenia wobec byłego męża fałszywymi i krzywdzącymi. Tym, co zaważyło na tej relacji i ostatecznie ją zniszczyło, była zazdrość Penna i rozbieżne oczekiwania pary co do małżeństwa. Ponoć aktor źle radził sobie z doskonale rozwijającą się karierą piosenkarki, która wymykała się jego wizji tradycyjnej żony. Z czasem dzielące ich różnice stawały się coraz bardziej wyraźne, co jedynie pogłębiało problemy Penna. Penn zaczął topić swoje frustracje w alkoholu, a Madonna uciekała w pracę. Oficjalnie ich małżeństwo zakończyło się w 1989 roku po tym, jak piosenkarka ponownie wniosła o rozwód. Po wielu latach oboje wzięli na siebie odpowiedzialność za rozpad małżeństwa. Sean wyznał, że w tamtym czasie był wściekłym młodym mężczyzną, z którym trudno było wytrzymać. W rozmowie z magazynem Esquire wyznał również, że nigdy nie czuł się kochany. Madonna stwierdziła zaś, że po prostu nie była gotowa na małżeństwo.
Numer 9. Madonna i Guy Ritchie. I znów Madonna na naszej liście. Piosenkarka i Guy Ritchie byli małżeństwem 8 lat, co jak na standardy Hollywood to i tak całkiem długo. Ich wesele trwało aż 5 dni, jednak nie uchroniło to pary przed rozstaniem i bardzo głośnym rozwodem. Para poznała się w 1998 roku na przyjęciu wydanym przez Stinga i Trudy Styler w brytyjskiej posiadłości muzyka. Ponoć para wpadła sobie w oko właśnie na tej kolacji. Zakochani bardzo szybko zdecydowali się na związek i później na ślub. Wesele niczym z bajki odbyło się 22 grudnia 2000 roku w Szkocji i było połączone z chrzcinami syna pary, Rocco. Uroczystość kosztowała ponoć 1,5 miliona dolarów, a wśród gości znaleźli się na przykład Sting, Rupert Everett czy Gwyneth Paltrow. Byli razem w domu i na planie. Wspólnie zrealizowali krótkometrażowy film Star i komedię romantyczną Rejs w Nieznane. Ritchie nakręcił też kontrowersyjny teledysk do piosenki Madonny What It Feels Like for a Girl, w którym piosenkarka ginie w wypadku samochodowym. Pomimo problemów, w 2004 roku odnowili przysięgę małżeńską w swojej posiadłości w Wiltshire. 2 lata później adoptowali malawijskiego chłopca Davida Bandę i córkę Mercy. Wydawałoby się, że Madonna i Guy Ritchie przez 8 lat dość dobrze się dogadywali, mimo iż co jakiś czas w mediach pojawiały się plotki, że w małżeństwie nie dzieje się najlepiej. Guy Ritchie wspominał, że niemal przypłacił to małżeństwo depresją. Chciał zwykłego, normalnego życia, ale z królową pop było to niemożliwe. Fani oddawali cześć przy ołtarzu Madonny, a ja chciałem jedynie, żebyśmy byli małżeństwem, mówił w jednym z wywiadów. I faktycznie 15 października 2008 roku Liz Rosenberg, rzeczniczka prasowa Madonny, potwierdziła te doniesienia. Para rozwiodła się bardzo szybko 21 listopada 2008 roku. Podział majątku był korzystny dla reżysera, który według różnych doniesień otrzymał od 50 do 60 milionów funtów, czyli około 76 do 92 milionów dolarów, a także posiadłość i pub w Anglii. Opieka nad dziećmi miała być naprzemienna, jednak w pewnym momencie Rocco zdecydował, że zamieszka z tatą w Londynie. Numer 8. James Cameron i Linda Hamilton. Linda Hamilton pojawiła się na ekranie po raz pierwszy na początku lat 80. Na rozwój kariery przyszło jej poczekać kilka lat. Popularność i uznanie zawdzięcza właściwie jednej niesamowicie pamiętnej roli w Terminatorze.
Zmagająca się z problemami psychicznymi aktorka przez 20 lat chodziła po lekarzach i uczęszczała na rozmaite terapie, bezskutecznie szukając pomocy. Wreszcie została zdiagnozowana. Okazało się, że cierpi na zaburzenia afektywne dwubiegunowe. Leczenie zaczęło przynosić rezultaty i aktorka wreszcie odzyskała kontrolę nad swoim życiem. Wyznała jednak, że to właśnie choroba zniszczyła jej małżeństwa. Wyjawiła, że nad pierwszym mężem, Bruce'em Abbottem, znęcała się fizycznie oraz psychicznie, co doprowadziło do rozstania. Nie wyszło jej też z drugim mężem, reżyserem Jamesem Cameronem. Hamilton przyznawała, że kochała go jak jeszcze nigdy nikogo i uważała za geniusza. Po 6 latach związku postanowili się pobrać. Para rozwiodła się jednak zaledwie po 2 latach małżeństwa. Dlaczego się rozstali? Na ten temat powstały różne teorie. Jedni twierdzą, że do rozwodu doprowadziła choroba Hamilton. Inni, że pracoholizm reżysera, dla którego praca była najważniejsza. Prawdopodobne jest również, że bezpośrednią przyczyną był romans Camerona z aktorką Suzy Amis, którą zresztą później poślubił. Romans rozkwitł ponoć na planie filmu Titanic. Rozwód Hamilton i Camerona był jednym z najdroższych w Hollywood. James Cameron musiał zapłacić byłej partnerce 50 milionów dolarów. Aktorka nie wyszła już więcej za mąż, zajmując się swoim leczeniem i wychowaniem dzieci, Daltona Abbotta i Josephine Cameron. Numer 7. Kenny Rogers i Marianne Gordon. Kenny Rogers, amerykański piosenkarz, kompozytor, autor tekstów piosenek i aktor, żenił się pięciokrotnie. Z jego 4 żon żadna nie była tak wybitna jak gwiazda Little Darlings Marianne Gordon, którą Rogers poślubił w październiku 1977 roku. Duet po raz pierwszy spotkał się w programie CBS Hee Haw. Wciąż przeżywając poprzednie rozwody, Gordon i Rogers nawiązali nić porozumienia, podejmując decyzję o ślubie zaledwie kilka miesięcy od spotkania. Pomimo wszystkich cech idealnej pary, w 1993 roku ich wieloletnie małżeństwo rozpadło się niespodziewanie, a była żona otrzymała od piosenkarza w wyniku rekordowej ugody 60 milionów dolarów na otarcie łez. Wszystko wskazuje na to, że wszystko było w porządku aż do narodzin ich pierwszego i jedynego dziecka, Christophera. Do tego czasu kariera muzyczna Kennego Rogersa naprawdę nabrała rozpędu, co trzymało go z dala od rodziny przez dłuższy czas. Tymczasem Marianne została w domu, opiekując się dzieckiem, i nie mogła już z mężem ruszać w trasę. Rogers w wywiadzie dla Independent w 2006 roku powiedział: A potem, kiedy wróciłem do domu z trasy koncertowej, odkryłem, że nasze style życia kolidują ze sobą. Pewnego dnia powiedzieliśmy sobie, życie jest krótkie, zasługujemy na szczęście, znajdźmy coś innego, co moglibyśmy zrobić z naszym życiem i małżeństwo się skończyło. Wspominając kwotę ugody, stwierdził, że Marianne naprawdę zasłużyła na te pieniądze, ponieważ jest wspaniałą dziewczyną. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Numer 6. Harrison Ford i Melissa Mathison. Harrison i Melissa byli małżeństwem w latach 1983-2004 i wielu uznawało ich za udaną parę, którą połączyła miłość do filmu. Rozwód był zaskoczeniem zarówno dla bliskich, jak i dla całego świata. Ford oraz Mathison, ceniona scenarzystka filmowa, poznali się na planie Czasu Apokalipsy w 1976 roku, gdy pierwsze małżeństwo aktora było już właściwie zakończone. Zaiskrzyło między nimi i tuż po rozwodzie Harrison Ford nawiązał z Melissą romantyczną relację. W 1983 roku para wzięła ślub podczas krótkiej ceremonii w Santa Monica, a 4 lata później na świat przyszedł ich pierwszy wspólny syn Malcolm. 3 lata później urodziła się córka Georgia. Uchodzili za szczęśliwą rodzinę. Na początku 2000 roku media obiegła wiadomość, że aktor opuścił żonę, a Mathison potwierdziła te pogłoski w sierpniu 2001 roku. Po 18 latach małżeństwa kobieta wniosła pozew o rozwód, powołując się na różnice, które miały okazać się nie do pogodzenia. Wcześniej para była w separacji. Sądzono wówczas, że rozłąka jest tylko tymczasowa, związana z kryzysem wieku średniego u Forda, a para zapewne znów będzie razem. A jednak małżonkowie rozwiedli się oficjalnie w 2004 roku po 21 latach wspólnego życia. Ponoć pozostali w przyjaznych stosunkach. Być może wpłynęła na to potężna gotówka, którą dostała Melissa. Według magazynu Forbes otrzymała ona w wyniku ugody 85 milionów dolarów. Oprócz tego gwiazdor musiał jej oddać tantiemy z filmów, w których zagrał Star Wars i Indiana Jones. Niestety w 2015 roku kobieta zmarła na chorobę nowotworową, z którą zmagała się przez ostatnie lata. O Harrisonie Fordzie po rozwodzie zrobiło się głośno za sprawą kolejnego związku z Calistą Flockhart, który media okrzyknęły krótkim romansem. Tymczasem aktorzy mają już za sobą długi staż. Jak myślicie, będzie kolejny rozwód? Numer 5. Tom Cruise i Nicole Kidman.
Można się zastanawiać, czy aktor ten ma szczęście w miłości, bowiem na jego koncie jest kilka spektakularnych rozstań. Nicole Kidman i Tom Cruise to para, która przez wiele lat była jednym z najbardziej rozpoznawalnych małżeństw w świecie kina. Poznali się na planie filmu Szybki jak błyskawica w 1989 roku i pobrali się 24 grudnia 1990 roku w Colorado. Uważani za idealną parę, byli ze sobą ponad 10 lat. Aktorzy rozwiedli się w 2001 roku. W czasie trwania małżeństwa adoptowali dwoje dzieci, Izabelę Jane i syna Conora. Od początku przypuszczano, że powodem rozwodu było zbyt duże zaangażowanie Cruise'a w scjentologię. Fakt, że Nicole Kidman była katoliczką, stanowił zagrożenie. Scjentolodzy obawiali się bowiem, że aktorka odciągnie męża od sekty. Nicole nigdy jednak nie komentowała powodów rozstania. Po rozwodzie dziećmi zajął się Tom Cruise. Aktor uniemożliwiał byłej żonie kontakt z pociechami, co skutkowało drastycznym pogorszeniem ich relacji z matką. Nicole Kidman nie została nawet zaproszona na ślub własnej córki w 2015 roku. Bella Cruise poszła w ślady ojca i jest aktywną działaczką kościoła scjentologicznego. Jej brat Connor Cruise jest zapalonym wędkarzem i również scjentologiem. Nicole Kidman nie chciała, by jej dzieci zostały wychowane w duchu kościoła scjentologicznego, ale szanuje ich wybór. Nie wiadomo, jak obecnie wyglądają relacje aktorki z dziećmi. Jeszcze kilka lat po rozwodzie Kidman wspominała, że Tom wciąż jest jej bliski. Mimo iż przy rozwodzie Nicole zgarnęła olbrzymie pieniądze, bo aż 85 milionów dolarów, to podczas odbierania Oscara w 2003 roku powiedziała: zdobycie Oscara może pokazać, jak puste ma się życie. Właśnie to wtedy zrozumiałam. Osiągnęłam sukces zawodowy, ale przegrałam życie prywatne. Na szczęście w 2006 roku Nicole ponownie znalazła szczęście u boku mężczyzny. Jest żoną Keitha Urbana. Mają dwie córki, Sunday Rose i Faith Margaret. Numer 4. Katie Holmes i Tom Cruise. Tom Cruise po kilku romansach związał się z aktorką Katie Holmes. Stanowili jedną z najpiękniejszych par w Hollywood. Wydawało się, że aktorską parę połączyła miłość jak z bajki, jednak nikt nie zdawał sobie sprawy, że tak naprawdę mieli do czynienia z horrorem. Para zaczęła spotykać się na początku 2005 roku. Krótko potem Tom oświadczył się Katie w Paryżu, a w kwietniu 2006 roku urodziła im się córeczka, Suri. Para powiedziała sobie sakramentalne tak pół roku po tym, jak zostali rodzicami we włoskim Bracciano. Wszystko to było niezwykle medialne. Przed wydarzeniem narzeczeni podpisali intercyzę. W przypadku rozpadu małżeństwa z winy Toma Cruise'a, Katie Holmes miała otrzymać 27,5 miliona dolarów. Uwzględniono nawet to, że jeśli dopuści się zdrady, będzie go ona kosztować 5 milionów dolarów więcej.
Nikt nie przypuszczał, że odejść będzie chciała Katie. Nieświadoma wagi swojej decyzji, aktorka kilka miesięcy wcześniej postanowiła, tak jak jej mąż, zostać scjentolożką. Według sekty idealnie nadawała się na żonę Toma Cruise'a. Z czasem kobieta zaczęła chudnąć i milknąć. Mąż odciął Katie Holmes od rodziny i przyjaciół oraz na każdym kroku kontrolował wszystko, co robiła, w tym filmowe scenariusze, spowalniając rozwój jej kariery. Tygodniami nie opuszczali domu. Katie została zmuszona do porodu w zgodzie z zasadami scjentologów, bez znieczulenia i w całkowitej ciszy. W innym wypadku przychodząca na świat dusza dziecka zostanie obciążona negatywną energią. Prawdopodobnie razem z nimi mieszkała także inna para scjentologów, aby sprawować większą kontrolę nad nią i ich córką oraz wychowywać Suri w duchu zasad panujących w sekcie. W 2012 roku, po 6 latach małżeństwa pełnego kontroli i braku wolności, aktorka złożyła pozew rozwodowy. Okazało się, że aktorka obawiała się, iż Tom Cruise wyśle córkę do prowadzonej przez sektę szkoły przetrwania. Dopiero wówczas wyszło na jaw, że sekta kontrolowała każdy jej ruch. Ingerowano zarówno w jej decyzje zawodowe, jak i prywatne, co mocno odbiło się na wychowaniu córki. Katie nie mogła na przykład tulić małej Suri, bo okazywanie małemu dziecku czułości jest nie na miejscu. Wedle scjentologów dziecko to mały dorosły, więc nie potrzebuje pocieszenia. Aktorka potrzebowała zgody na opuszczenie apartamentu czy spacer z córką. Zawsze robiła to jednak w towarzystwie członka sekty, który miał czuwać nad jej bezpieczeństwem. Katie długo przygotowywała się do rozwodu, korzystając z pomocy bliskich. Wybrała moment, kiedy aktor przebywał na planie filmowym. Wówczas spakowała walizki i wraz z sześcioletnią Suri uciekła z Los Angeles do Nowego Jorku. Oficjalnej wojny między małżonkami nie było, wszystko działo się za zamkniętymi drzwiami. Holmes nie zarobiła na rozwodzie ani grosza, za to Suri dostała aż 10 milionów dolarów. Dziś dziewczynka nie ma żadnego kontaktu z ojcem i całkowicie się od niego odcina. Numer 3. Tiger Woods i Elin Nordegren. Tiger Woods, jeden z najważniejszych golfistów świata, oraz modelka Elin Nordegren rozwiedli się po 6 latach małżeństwa w 2010 roku. Za swoje romanse oraz doprowadzenie do rozwodu Woods miał zapłacić swojej żonie około 100 milionów dolarów. Tiger Woods i Elin Nordegren poznali się dzięki znajomym Woodsa. Na początku kobieta nie była zainteresowana golfistą, w końcu jednak mężczyźnie udało się zdobyć jej serce. Para zaręczyła się w 2003 roku podczas turnieju President Cups w RPA. Tiger i Elin powiedzieli sobie sakramentalne tak przy 19. dołku pola golfowego w kurorcie Sandy Lane na Barbadosie w 2004 roku.
Woods wynajął cały kompleks na tydzień, w tym 3 pola golfowe i ponad 100 pokoi, co ponoć kosztowało prawie 2 miliony dolarów. Nasz dzień ślubu był jednym z najszczęśliwszych dni w moim życiu, wspominała Elin w 2010 roku w trakcie wywiadu dla magazynu People. 3 lata później na świat przyszła ich pierwsza córka Sam Alexis, a 2 lata później, na rok przed rozwodem, syn Charlie Axel. W listopadzie 2009 roku National Enquirer opublikował bowiem artykuł na temat romansu Woodsa z kobietą o imieniu Rachel Uchitel, menadżerką nowojorskiego klubu nocnego. Początkowo oboje zaprzeczali zarzutom, jednak już 2 dni później doszło do dziwnego zdarzenia. Woods spowodował wypadek samochodowy pod swoim domem. Plotki głosiły, że tej nocy pokłócił się z żoną. Policja, która przybyła na miejsce, zastała Elin przy rozbitym aucie z kijem golfowym w ręce. Kobieta tłumaczyła, że wybiła szybę w samochodzie, żeby wyciągnąć męża na zewnątrz. Po 2 dniach milczenia Woods wydał oświadczenie. Za wypadek obwinił samego siebie. Przy okazji podziękował żonie, że wyciągnęła go z auta. Artykuł w National Enquirer uruchomił jednak lawinę doniesień o romansach Woodsa. Wiele kobiet zgłosiło się twierdząc, że ze sportowcem łączyły je stosunki o naturze erotycznej. W ciągu kilku tygodni pojawiło się kilkanaście tego typu zarzutów. Po kilku dniach Woods wydał oświadczenie, w którym przyznał się do kilkunastu zdrad i przeprosił swoją żonę. Pod koniec grudnia 2009 roku Woods trafił do specjalistycznej kliniki, gdzie przez kilka tygodni leczył się z uzależnienia od seksu. W czasie, gdy golfista przebywał na leczeniu, ponoć sporządził listę kobiet, z którymi zdradził żonę. Podobno na liście było 121 nazwisk. W wyniku rozwodu Elin otrzymała około 100 milionów dolarów z ugody rozwodowej. Jednocześnie uzyskała 20 tysięcy dolarów alimentów miesięcznie, a w ramach rozwodu przypadł jej również dom w Windermere, jednak kobieta sprzedała posiadłość. Para zdecydowała się na wspólną opiekę nad dziećmi. Gdy rozwód został sfinalizowany, Elin udzieliła obszernego wywiadu magazynowi People. Wyznała wówczas, że przez kilka lat nie miała pojęcia o niewierności swojego męża. Niczego nie podejrzewałam, mówiła. Czułam się głupio, gdy ujawniano kolejne rzeczy. To tylko potwierdza smutną regułę, że żona zawsze dowiaduje się o zdradach najpóźniej. Numer 2. Nicolas Cage i Lisa Marie Presley. Lisa Marie Presley i Nicolas Cage pobrali się w sierpniu 2002 roku w największej tajemnicy na Hawajach. Znali się podobno od 1990 roku, ale oficjalnie poznali się na imprezie rockowego zespołu The Ramones w Nowym Jorku. Lisa pojawiła się tam ze swoim ówczesnym narzeczonym, gitarzystą Johnem Oszajcą, którego jednak szybko porzuciła. Cage był ponoć oczarowany Lisą, choć złośliwi twierdzą, że w jej ramiona pchnęła go fascynacja jej ojcem, Elvisem.
Aktor nigdy nie krył, że Elvis Presley jest jego bohaterem. Stylizował się nawet na niego w głośnym filmie Dzikość serca. 3 miesiące po ślubie para postanowiła się rozwieść. Wniosek o rozwód złożył Cage, a jako powód rozpadu małżeństwa podał, typowe dla hollywoodzkich par, nie dające się przezwyciężyć różnice. To było zaskoczenie, bo para wcześniej pozowała razem do sesji, którą robiła słynna fotografka Annie Leibovitz. Wydawali się bardzo dla siebie mili, zakochani, a następnego dnia po zakończeniu zdjęć już chcieli się rozwieść. Lisa, dla której było to trzecie nieudane małżeństwo, wydała oświadczenie, w którym stwierdziła, że było ono z góry skazane na niepowodzenie. Nie mówiłem o małżeństwie, więc nie będę również mówił o rozwodzie, uciął pytania dziennikarzy Nicolas Cage. Nie powinniśmy się byli w ogóle pobierać, stwierdziła z kolei Lisa Marie Presley. Ich przyjaciele twierdzili, że zamiast Lisy i Nicolasa w łóżku była scjentologia i Elvis. Oddaną scjentolożką była Lisa Marie, której przyjaciele z kościoła scjentologicznego pomagali walczyć z uzależnieniem od narkotyków i alkoholu. Co ciekawe, małżeństwo z Lisą nie było najkrótszym małżeństwem aktora, bo z Eriką Koiki rozwiódł się już po 4 dniach. Numer 1. Rupert Murdoch i Anna Maria Torv. Nazwiska tej pary nie są może tak znane i głośne jak pozostałych par w naszym zestawieniu, ale na pierwsze miejsce zasłużyli powalającą na kolana kwotą ugody rozwodowej. Rupert Murdoch znany jest nie tylko ze swojej działalności biznesowej, czyli wielkiego imperium medialnego, ale także barwnego życia osobistego. Jego pierwsze małżeństwo z australijską stewardessą Patricią Brooker trwało 10 lat. Drugą żoną potentata medialnego przez 32 lata była szkocka dziennikarka Anna Maria Torv. Połączyła ich praca. Młoda dziennikarka Anna Torv została wysłana przez Sydney Daily Mirror w celu zrobienia wywiadu ze zdobywającym coraz większą sławę wydawcą Rupertem Murdochem. Mężczyźnie z miejsca spodobał się jej wdzięk, a ona zakochała się w jego energii oraz dynamice. Już rok później, w 1967 roku, para wzięła ślub, nie podpisując intercyzy. Jako żona potentata Anna zaczęła brać czynny udział w jego życiu zawodowym i stała się członkiem zarządu News International. Rupert przez lata był pochłonięty pracą, dzieci z czasem przestały tak bardzo potrzebować matki, a dziennikarka czuła się samotna. Wówczas zajęła się pisaniem książek. Kiedy Murdochowi zawróciła w głowie niejaka Wendi Deng, pochodząca z Hongkongu absolwentka Yale University i aspirująca karierowiczka, biznesmen musiał zapłacić żonie na odchodne kwotę przyprawiającą o zawrót głowy. Anna dostała na pocieszenie 1,7 miliarda dolarów, a Deng stała się najdroższą w historii miłością. Co ciekawe, Rupert Murdoch poślubił swoją kolejną żonę, młodszą o 38 lat, zaledwie 17 dni po rozwodzie z Anną. Anna nie była mu długo dłużna i po kilku miesiącach wyszła za inwestora Williama Manna. Niezależnie od powodów rozstania, rozwód zawsze jest dramatem, szczególnie jeśli w związku są dzieci. I choć niekiedy jest tak, że to rozstanie daje nam pole do zawarcia nowego, szczęśliwego związku, że pozwala wkroczyć na nową drogę życia, to warto zadbać, by odbywało się ono w spokojnej atmosferze i z poszanowaniem obu stron. A kiedy jedna z tych stron sypnie groszem, a właściwie milionami, to może to zdecydowanie ułatwić nowy start. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Może zaproponujecie własną listę głośnych, spektakularnych lub skandalicznych rozwodów znanych ludzi. Pamiętajcie zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie uczyniliście. Do zobaczenia w kolejnym filmie poświęconym najróżniejszym ciekawostkom.